Na skraju obozowiska, w cieniu wciąż twardych drzew, które niegdyś były świadkami tańca i radości plemienia, stała samotna figura. Z jej głowy opadały długie, przetkane wiatrem włosy, a w oczach, które teraz nic nie widziały, krył się cały ból skrywanego odrzucenia. Była to uzdrowicielka, dziecię pieśni i magii, która utraciła swój wzrok w trakcie rytuału, który miał przywrócić harmonię do jej świata. Rytuał, który zamiast tego zrujnował ją i pozostawił samą. Przeszłość otulała ją wciąż jak ciepły koc, jednak teraz nie była to ochrona, lecz ciężar. Kiedy słońce chyliło się ku zachodowi, wiatr niósł ze sobą zapach palonego drewna z obozowiska, gdzie jej plemię gromadziło się w kręgu. Słyszała ich śmiech, ich radosne głosy, ale te dźwięki były jak echo z innego świata, oddalonej rzeczywistości, w której nie miała już miejsca. Każdy dźwięk, każdy szept wywoływał w niej falę wspomnień, momenty pełne życia, które teraz wydawały się tak odległe. Zmniejszała przestrzeń wokół siebie, ustępując pola tym, którzy potrafili widzieć, a ona czuła, jak w jej sercu zagnieżdża się zimny, twardy kamień. Jej ręce, niegdyś sprawne w łapaniu ziół i wyczuwaniu energii natury, teraz poruszały się ostrożnie, dotykając twardej ziemi. Z każdym krokiem czuła, jak wzrok staje się jedynie wspomnieniem. Była jak liść unoszący się na wietrze, zgubiony, nie mogący znaleźć swojego miejsca. Zatrzymywała się czasem, by nasłuchiwać, czy nie usłyszy głosu, który by jej powiedział, że nie jest sama. Bo w głębi duszy wiedziała, że nie każdy zdołałby tak łatwo porzucić kogoś w potrzebie, ale oni, jej ludzie, to zrobili. Otaczała ją pustka, która nie dawała spokoju. W nocy, kiedy gwiazdy oświetlały niebo, czuła nagłą falę nadziei, że może one widzą to, czego ona nie potrafi. W ich świetle wyobrażała sobie plemię, które wraca, aby zawołać ją z powrotem. Ale rzeczywistość wracała, twarda jak skała. Nie miała już przyjaciół, nie miała już rodziny, a jedynym towarzyszem, który pozostał, były echa jej zranionej duszy. Nie mogła wrócić do przeszłości, nie mogła naprawić tego, co się stało. Czasami w jej myślach pojawiało się marzenie, by znów ujrzeć, by móc rozpoznać te twarze, które kiedyś były jej bliskie. Jednak z każdym dniem, w miarę jak słońce wschodziło i zachodziło, jej nadzieje odsuwały się coraz dalej, stapiając się ze zmierzchem. Wreszcie, w jednej z takich cichych nocy, postanowiła, że przestanie czekać na powrót. Stanęła na skraju obozowiska, oddzielona od wspomnień i ludzi, którzy nigdy więcej nie przybędą. Czuła, że powietrze wokół niej drży, jakby świat chciał jej coś powiedzieć, coś, co mogłoby na zawsze zmienić bieg jej życia. Zimny powiew wiatru muskał jej skórę, a ona zamknęła oczy, rozpoczynając wewnętrzną podróż w poszukiwaniu nowego celu w tej niepewnej rzeczywistości. Była gotowa stawić czoła nieznanemu, obiecując sobie, że nie pozwoli, by przygniatający cień odrzucenia zdefiniował jej istnienie.
W jej sercu narastała determinacja, a dusza, choć złamana, wciąż miała siłę, by szukać własnej drogi. W mroku pierwszej nocy, gdy uzdrowicielka opierała się o drzewa, wśród szelestu liści pojawiły się niepokojące dźwięki. Niespodziewanie, z głębi ciemności, wyłoniła się postać. Był to mężczyzna, odziany w zupełnie zwyczajne, podniszczone ubranie, które nosiło ślady wielu wędrówek. Jego ruchy były ostrożne, ale pewne, jakby był świadomy swojego otoczenia, choć ona pozbawiona wzroku nie widziała, ani nie potrafiła ocenić jego intencji. Wyciągnął rękę, a jego palce poruszały się niczym liście na wietrze, unosząc ciężar, który dla niej był nieznany. Pierwsze wrażenie mogło być mylące. W obozowisku, gdzie radość bliskich była tylko echem, każdy przybysz budził nieufność. Uzdrowicielka odwróciła się lekko, starając się ustalić, kogo ma przed sobą. Mężczyzna, choć milczący, emanował pewną aurą. Tajemnica otaczała go jak mrok nocy. Czuła w jego obecności oddech życia, ale niepewność ją paraliżowała. Nie miała zamiaru wdawać się w niepotrzebne rozmowy, obawiała się oszustów i fałszywych przyjaciół, którzy zjawiali się w chwilach słabości, by dobrać się do wrażliwej duszy. Nie obawiaj się, jego głos brzmiał jak szelest liści. Nie przybyłem cię skrzywdzić. Uzdrowicielka nie odpowiedziała. Przeszłość ciążąca na jej sercu nie pozwalała na zaufanie. Pamiętała, jak jej ludzie, w obliczu kryzysu, wystawili ją na próbę, decydując się na najgorsze. Mężczyzna zdawał się wyczuć jej niepewność, poruszając się jeszcze ostrożniej, jakby z każdym krokiem mógł ją zranić. Jego obecność była nieprzewidywalna i nieprzyjemna, ale w tle kryło się coś, co mogło być nadzieją. Nocą, otulona w ciszę, uzdrowicielka słyszała jego kroki. Nie odchodził, pozostawał w pobliżu, zapewniając ją, że nie jest sama. W miarę upływu godzin, gdy jasność księżyca nabrała blasku, mężczyzna zbliżył się, a ona, posłuchawszy wiatru, w końcu zaryzykowała pytanie. Czego chcesz? Zapytała, jej głos wypełniały echa strachu i frustracji. Mężczyzna nie odpowiedział od razu. W jego milczeniu czuła ciężar niewiadomej, a ona sama stawała się coraz bardziej niecierpliwa. Jednak, z każdą chwilą, gdy milczenie nocy stawało się mniejszym ciężarem, poczuła, że jego obecność przynosi coś, czego nie potrafiła nazwać. Jego subtelna pewność siebie sprawiała, że zaczynała łamać bariery, które sama sobie postawiła. Jego dłonie, choć nie idealne, były jak most do nowego świata. Czasami kusiła ją myśl, by zaufać, by otworzyć się przed kimś, kto nie oceniał jej przez pryzmat niewidzenia. W końcu, po długiej chwili wahania, ujęła jego dłoń, a ich palce spleciono razem. To niewiele, ale dla niej oznaczało więcej niż można by przypuszczać. Przyjęła ciepło tej chwili, jakby wyczuwając w niej możliwość nowego początku. Choć wciąż pełna lęku, z każdym oddechem czuła, jak kamień w jej sercu powoli ustępuje miejsca czemuś innemu, małej, delikatnej nadziei.
Razem, w tej mrocznej nocy, zainicjowali podróż, której nie byli świadomi, a która mogła zdefiniować ich przyszłość. Na skraju obozowiska, gdzie ciemność nocy powoli otulała świat, uzdrowicielka i tajemniczy mężczyzna stali w ciszy. On, który nie mógł znać jej przeszłości, teraz zaryzykował, by stać obok niej, gdy inni ją odesłali w niebyt. W końcu, w odległym szumie wiatru, usłyszał coś, co mogło być jej sercem. Gdy spojrzała w jego kierunku, czując dotyk jego dłoni na swojej, świat ich spotkania nabrał nowego znaczenia. Niepewność w jej duszy ustępowała miejsca ciekawości, gdy mężczyzna zdołał przełamać bariery, które tak skrupulatnie budowała. W tym pierwszym, krótkim geście, w dotyku, który nie był odrzucony, a przyjęty, odnalazła początek czegoś, co mogło stać się celem. Tego wieczoru nie potrafiła wyjaśnić, co czuła, ale zrozumiała, że świat, który ją otaczał, wciąż tętnił życiem. Tylko na chwilę zapomniała o smutku, a jej umysł wypełnił się czymś, co przypominało dawną radość. Mężczyzna, czując drżenie w jej dłoni, postanowił zrobić krok naprzód. Zamiast milczeć, powiedział: wiem, że nie jesteś sama. Kropka. Te słowa były jak krople wody spadające na spieczoną ziemię, budząc w niej coś, co wydawało się zaginione. W odpowiedzi usłyszał, jak jej oddech staje się głębszy, a ona, mimo że nie mogła go zobaczyć, czuła, że jego obecność staje się zachętą do odkrycia nowego miejsca w sobie. Mężczyzna miał w sobie pewność, która wzbudzała zaufanie, a ona, leżąca na krawędzi ciemności, musiała podjąć decyzję, czy podąży za przeszywającym strachem, czy odważy się na krok ku nowemu. Noc otulała ich, lecz mężczyzna, z głębi serca, postanowił podzielić się swoją historią. Opowiadał wolno, z namysłem, o wędrówkach, które go ukształtowały, o ludziach, których spotkał i o stracie, która go definiuje. To były opowieści o bólu, ale także o nadziei. Uzdrowicielka słuchała, a w jej duszy budziła się chęć do dzielenia się własnymi doświadczeniami. Zdała sobie sprawę, że jego słowa stawały się jej pierwszym krokiem w kierunku uzdrowienia. Nie musiała przerażać się ciemnością ani tym, co mogło nasuwać jej przeszłość. Czuła, że w jego obecności może w końcu znaleźć swoje miejsce. Kiedy mężczyzna zamilkł, uzdrowicielka wzięła głęboki oddech. Zostałam porzucona, powiedziała, jej głos był cichym echem krzywdy, która nosiła w sobie, ale nie była już sama w tej cierpieniu. Każde słowo, które wypowiadała, było jak kropla deszczu spadająca w głęboki staw, rozprzestrzeniając kręgi zmieniające ich rzeczywistości. Nie mogę wrócić do tego, co było, ale czuję, że jesteś inny. Może nie jestem zupełnie sama. Kropka. Milczenie przeciągnęło się, ale w tym milczeniu zrodziła się nowa forma więzi. Mężczyzna skinął głową, jakby zrozumiał jej ciężar. Oboje zrozumieli, że ich drogi skrzyżowały się w momencie krytycznym. Uzdrowicielka, przez lata znosząca ból odrzucenia, w końcu przełamała ciszę. Noc, która kiedyś przynosiła jej tylko samotność, teraz pełna była nowego znaczenia.
Chociaż jedno spojrzenie w oczy mogłoby zrozumieć więcej, to ich milczenie mówiło o wszystkich niespełnionych marzeniach. Noc, która z początku była zimna i obca, teraz tętniła życiem, a ich dłonie, które się złączyły, stały się symbolem nowego początku. Uzdrowicielka czuła, jak otaczająca ją pustka zaczyna się wypełniać czymś innym, nadzieją, która budziła się w rytmie ich wspólnych oddechów. W mroku, obok siebie, w końcu nie były jedynie dwiema zagubionymi duszami, stawały się częścią większej opowieści, a ich wędrówka dopiero się zaczynała. Na skraju obozowiska, gdzie światło księżyca delikatnie przenikało przez liście drzew, uzdrowicielka stała w milczeniu, jej dłoń opierała się na pniu jednego z wciąż twardych drzew. Czuła jego chłód, ale nie było to zimno, które ją przenikało, to raczej ciemność, którą nosiła w sercu od dnia, w którym utraciła wzrok. Otaczające ją dźwięki plemienia, śmiechy i radosne krzyki były echem, które zdawało się wyśmiewać jej samotność. Czuła, jakby każdy śmiech był strzałem w tkankę jej duszy, pozostawiając po sobie jedynie głębokie rany. Tymczasem mężczyzna, który stanął obok niej, delikatnie przesunął palcami po ziemi. Jego gesty były ostrożne, jakby każde muśnięcie mogło rozbić tę delikatną atmosferę między nimi. Nie patrzył na nią, ale uzdrowicielka czuła, że jego uwaga była całkowicie skupiona na niej. Gdy przymknęła powieki, wyobrażała sobie, jak mógłby wyglądać jego rysy, wyraźne jak wschodzące słońce, pełne tajemnic, jak te, które kiedyś znała. Z każdą chwilą ich bliskości wypełniała ją swoista niepewność, ale także nieodparta chęć, by go poznać. Zaraz po tym, jak zamknęła oczy, usłyszała zbliżające się kroki znane, acz przerażające. To były dźwięki jej plemienia, które zbliżało się do ogniska, ich rozmowy były niczym więcej jak echem odrzucenia. Każdy ton wywoływał w niej dreszcz, sprawiając, że jej serce biło szybciej. Mężczyzna, zauważając jej niepokój, powoli przesunął dłoń w stronę jej ramienia, stwarzając pomost między ich duszami, które nie powinny się spotkać, a jednak to zrobiły. Uzdrowicielka nie cofnęła się, nie odsunęła się od niego, zamiast tego skierowała w jego stronę zmysły, wciąż próbując wyczuć, czy jest tam, obok niej. W świetle ognia, które wkrótce zgasło, twarze jej ludzi zaczęły krążyć wokół, ale ich spojrzenia były zimne, nieobecne. Mężczyzna, widząc, jak napięcie rośnie, zatrzymał się, obrzucając ich niepewnym wzrokiem. Uzdrowicielka poczuła, że w jego obecności nie jest sama w tej zagadce. Jego delikatne gesty, jego milczenie było jak spokój w burzy. W tym momencie, kiedy plemię zbliżało się do niej jak stado drapieżników, mężczyzna nie odwrócił wzroku, trwał przy niej, jakby w jego sercu płonął nowy ogień. Kiedy usłyszała szept, którego nabierało powietrze, zrozumiała, że jej plemię nie przyniesie jej ulgi. Ale obok stał mężczyzna, a jego dłonie, silne i obecne, wciąż delikatnie trzymały jej ramię.
Nie mówił nic, a jednak jego obecność sprawiała, że czuła, iż coś w niej zaczyna się zmieniać. Z każdym dźwiękiem nocy, z każdym szeptem, który wybrzmiewał w powietrzu, on był tam, aby ją podtrzymać, aby nie pozwolić jej upaść. Czuła to tak intensywnie, jakby jego energia przechodziła przez nią, zmieniając każdą kroplę smutku w coś bardziej znośnego. W końcu, gdy plemię zaczęło się oddalać, ich twarze znikały w mroku, uzdrowicielka odwróciła głowę w stronę mężczyzny. Ich spojrzenia się spotkały, a ona znów poczuła, jak brakuje jej słów, by opisać swoją wdzięczność. W tej chwili, bez potrzeby wymiany zdań, znali siebie nawzajem w głębszy sposób niż ktokolwiek inny. Czuła, jak kamień w jej sercu powoli się kruszy, a w jego miejscu zaczyna się rodzić coś nowego. Nie był to już strach, ale ziarno nadziei, kiełkujące w cichym ich spotkaniu. W miarę jak noc w obozowisku stawała się głębsza, a ogień ledwo dogasał, atmosfera zaczęła gęstnieć od niepokojących emocji. Uzdrowicielka, wciąż czując dłoń mężczyzny na swoim ramieniu, w końcu odważyła się podzielić z nim częścią swojej przeszłości. Z każdym kolejnym oddechem, w miarę jak stawiała pierwsze kroki ku szczerości, zdawała sobie sprawę, jak długo nosiła swój ból wewnętrznie. W myślach wracała do momentu, gdy wszystko się zaczęło, do rytuału, który miał przywrócić równowagę, a zamiast tego zniszczył jej życie. W tym pamiętnym dniu, otoczona plemieniem, po raz pierwszy poczuła potęgę magii, która współgrała z naturą. Wokoło tańczyły płomienie ogniska, a ich muzyka i śpiew napełniały ją entuzjazmem. W biegu do celu zapomniała o przestrogo, jakie wcześniej usłyszała o kruchości zachowania równowagi w nieprzewidywalnym świecie. Gdy nadszedł moment, aby wykonać zaklęcie, a jej umysł skupił się na energii otaczającego ją świata, poczuła, jak coś w niej pęka. Nagle cała moc, która miała ją otaczać, przerodziła się w chaos. Zrywał się wiatr, a ciemność, której nie była w stanie zobaczyć, wciągnęła ją w siebie. I wtedy nastała pustka, nie tylko wizualna, ale także emocjonalna. W finezyjnej konstrukcji wspomnień z przeszłości dostrzegała moment, w którym plemię, zamiast pomóc, postanowiło ją zostawić. Ich głosy, kiedy decydowali, że nie mogą znieść jej niedołężności, były jak noże wbijające się w jej serce. Przypomniała sobie, jak matka, z wielkim smutkiem, nie potrafiła pożegnać się z córką, której już nie potrafiła rozpoznać. W lustrze, które nie zależało od tego, co widziała, a co czuła, uzdrowicielka stała się nie tylko niewidoma, ale także obca w oczach tych, których kochała. W zderzeniu z ich strachem, ich bólem, sama stała się elementem nieprawidłowym, mrocznym kawałkiem w ich świecie. Mężczyzna, przytulony w mroku nocy, słuchał jej opowieści. Choć sam miał swoją przeszłość, rozumiał, że ból uzdrowicielki był odbiciem jego własnych ran. Przypomniał sobie, jak jego bliscy zniknęli w zamieszaniu konfliktów, w chaotycznych zmaganiach o przetrwanie.
Wyrzucili go oraz jego nadzieję jak niechcianą kość, gdy stał się dla nich ciężarem. Uczucie porzucenia i samotności było znane obojgu, jak dwie opowieści wzajemnie się przeplatające w tej samej ciemnej tkaninie. W tej chwili, mimo że nie dzielili się słowami, zrozumieli się na poziomie emocjonalnym, który przekraczał granice komunikacji. W miarę jak uzdrowicielka opowiadała, w jej sercu zaczynało się tlić nowe światło. Każde przyznanie się do bólu nie było kolejną rysą na duszy, lecz nowym krokiem w kierunku uzdrowienia. Zatrzymywała się w opowieści, w jej myślach pojawiały się obrazy twarzy plemienia, ich wyrazów, które na zawsze zdiagnozowały ją jako niepełnosprawną. I znów czuła się przytłoczona, ale teraz z ciepłem dłoni mężczyzny obok siebie, wypełnionym nadzieją, zrozumiała, że nie wszyscy opuścili ją w potrzebie. Cisza nocy wzmocniła ich połączenie. Mężczyzna, czując zmianę w jej tonie, nie odważył się przerwać jej słów. Los, który ich połączył, zdawał się być przypadkowy, a jednak oba ich serca nosiły bagaż, który mógł je zbliżyć, zamiast oddalać. Gdy uzdrowicielka zakończyła swoją opowieść, oboje siedzieli w milczeniu, ale już nie było to milczenie pełne strachu. Zamiast tego powoli zaczynało narastać zrozumienie, które w końcu mogło poprowadzić ich ku przyszłości. Na skraju obozowiska, w szumie nocy i otulającym ich blasku gwiazd, dwie zagubione dusze w końcu zaczęły budować coś, co mogło stać się ich nowym początkiem. Uzdrowicielka, choć wciąż w ciemności, znajdowała światło w najbardziej nieoczekiwanym miejscu, w ramionach kogoś, kto również znał odrzucenie. Tajemnice przeszłości nie miały ich już trzymać w niewoli. To, co dzieliło, mogło stać się fundamentem ich siły, a wspólnie mogliby zdać sobie sprawę, że nieobecność wzroku nie była przeszkodą, lecz nowym sposobem patrzenia na świat, który dopiero się otwierał. Na skraju obozowiska, gdzie wciąż tliły się resztki ognia, uzdrowicielka i mężczyzna siedzieli razem w blasku gwiazd. Ciche dźwięki nocy otaczały ich, tworząc tło dla wspólnej, niepewnej więzi. Mimo mroków przeszłości, które wciąż dźwigała na swoich barkach, w tej chwili czuła, że coś w niej zaczyna odżywać. Mężczyzna, nie odwracający od niej wzroku, bliskość jego ciała dodawała jej sił. Ich dłonie, splecione ze sobą, stały się nie tylko symbolem wsparcia, ale także nowego początku rodzącej się nadziei. Kiedy w oddali rozległ się cichy dźwięk, jakby coś przetrącającego gałęzie, oboje zamarli w bezruchu. Uzdrowicielka nie mogła zobaczyć, co może się zbliżać, ale instynkt podpowiadał jej, że to nie może być nic dobrego. Mężczyzna, czując jej napięcie, nie wahał się. Przysunął się bliżej, jego obecność była niczym tarcza, która miała ich ochronić przed nadchodzącym zagrożeniem. W miarę jak dźwięki narastały, niepewność w ich sercach zaczęła rosnąć, a jednak w tej panice odnaleźli wspólny cel – przetrwać. Nie tracąc czasu, mężczyzna wstał, a uzdrowicielka poczuła, jak ją delikatnie pociąga za sobą.
Zaczęli poruszać się w stronę, z której dochodziły odgłosy, a ich kroki były zharmonizowane, jakby w ich duszach zrodziła się nowa siła. Każdy ich oddech wypełniał powietrze determinacją. W obliczu nieznanego skrywali swoje strachy, przekształcając je w coś, co mogło ich połączyć jeszcze bardziej. Mieli przetrwać razem, nie pozwalając, aby mrok ich rozdzielił. Kiedy dotarli na skraj obozowiska, zauważyli cień. Był duży, nieokreślony, poruszający się w kierunku ich plemienia. Mężczyzna stanął dumnie, a jego dłoń, trzymając rękę uzdrowicielki, jednocześnie ją wspierała. Czuła siłę w jego uchwycie, która dodawała jej odwagi. Na moment przymknęła oczy, a w myślach wyobraziła sobie radosne chwile z przeszłości, chwile, gdy była w stanie pomagać innym. Teraz, w tej chwili, zdecydowała, że nie pozwoli, aby jej brak wzroku zdefiniował jej tożsamość. Dźwięki zbliżającego się zagrożenia stały się coraz wyraźniejsze. Uzdrowicielka zbliżyła się do mężczyzny, czując, jak ich ciała zyskują na bliskości. Razem, powiedziała cicho, a on skinął głową. Każdy ich krok w stronę niepewności był krokiem ku odwadze. Zmierzając ku nadchodzącemu cień, czuli, jak ich serca biją w synchronizacji. Byli już nie tylko dwiema osobami, które łączyła historia odrzucenia, ale także duchem współpracy i walki. Gdy cień zmaterializował się przed nimi, uzdrowicielka, z pomocą mężczyzny, wyciągnęła ramiona, stając na czołowej linii. Słyszała, jak tuż obok niej mężczyzna przełamał swoje milczenie, wykrzykując zapewnienia, które miały zwrócić uwagę nadchodzącego zagrożenia. Jej serce biło mocniej, a ona, nie mając wzroku, polegała na jego determinacji. Wspólnie obronili się przed ciemnością, która zdawała się ich otaczać. Ich rękami połączyła się odwaga, jaśniała w mroku, jak iskra, która w końcu zapala ogień. W tej chwili, na krawędzi lęku i odwagi, uzdrowicielka poczuła, jak jej dusza zyskuje nowe życie. To, co kiedyś wydawało się nieosiągalne, stało się ich wspólnym celem. Byli gotowi stawić czoła nieznanemu, znając siłę, jaka płynęła z ich zjednoczenia. Gdy cień się zbliżał, nie czuli już zimnego strachu, lecz gorące pragnienie przetrwania. Czuła, jak kamień w jej sercu zamienia się we wewnętrzny ogień. Obok mężczyzny, wciąż nie widząc, mogła czuć, że w ciemności czasami skrywa się prawdziwe światło. Na skraju obozowiska, w mrocznej nocy, uzdrowicielka i mężczyzna stali ramię w ramię, gotowi stawić czoła nieprzyjaciołowi, który pojawił się w ich życiu jak cień. Dźwięki odgłosów zbliżającego się zagrożenia rozbrzmiewały w ich uszach, a pulsujący strach przenikał atmosferę wyczekiwania. Ciało mężczyzny stało się jej tarczą, a jego obecność sprawiała, że nie czuła się już tak bezsilna. Już nie była tą samą uzdrowicielką, która pozostała sama w sercu nocy. Obok siebie mieli coś więcej, więź, która rosła, wypełniając przestrzeń, w której kiedyś znajdowało się tylko odrzucenie. Kiedy cień w końcu nabrał kształtu, oboje zobaczyli postać, wyłaniającą się z mroku.
Zawahanie i strach przeszły przez ich umysły równocześnie. Uzdrowicielka przełamała milczenie, wysuwając do przodu dłoń, by powstrzymać mężczyznę przed zbyt szybkim działaniem. Jej instynkt podpowiadał, że muszą być ostrożni, a nie szybko reagować na niepokojące zjawisko. Mężczyzna, widząc determinację w jej reakcji, wstrzymał oddech, uszanowując jej potrzebę ostrożności. Zamysł ich wspólnego przetrwania stawał się coraz bardziej realny, a jednocześnie niepewność pulsowała w powietrzu. W miarę jak postać zbliżała się, uzdrowicielka poczuła ciężar przeszłości, który znów zstąpił na nią jak zimny cień. Przed nimi stanął ktoś, kto niegdyś był częścią jej plemienia, osoba, która oskarżyła ją o porażkę, o życie pozbawione widzenia. W tamtych chwilach odrzucenia jej ludzie grzeszyli, oskarżając ją o wystąpienie przeciwko naturze, o przywołanie ciemnych mocy, które zrujnowały ich harmonię. Uzdrowicielka zawahała się przez moment, w jej sercu znów zagościła chęć walki, a jednak w jej duszy czuła, że nie może wrócić do starych ran. Mężczyzna, zauważając jej zmagania, wysunął się do przodu, jego postura była twarda i zdecydowana. W jego głosie brzmiało zapewnienie: nie pozwolimy, by cię skrzywdzono ponownie. Uzdrowicielka poczuła, jak jej serce bije mocniej. To, co mówił, nie było tylko słowami otuchy, lecz zaproszeniem do działania. Pomyślała o tym, jak łatwo mogłaby znów utonąć w bólu przeszłości, ale stojąc obok niego, czuła, że jest pełnoprawną częścią tej nowej rzeczywistości. Obydwoje musieli stawić czoła wrogości, która teraz była namacalna. Gdy postać w końcu stanęła w pełnym świetle, uzdrowicielka dostrzegła w niej osobę, której zawsze się obawiała, był to jej dawny mentor, od którego nauczyła się magii. W jego oczach dostrzegła strach, ale i gorycz. Pojawiła się w nim niechęć do niej, ale jednocześnie litość. To, co czuła, było tak intensywne, że nie mogła się powstrzymać. Musiała podjąć decyzję, wybaczyć, czy stanąć w obronie skrzywdzonej godności. To był wybór, który sprawdziłby nie tylko ją, ale ich więź z mężczyzną, który stał obok. Cisza, która zapanowała, była głęboka jak noc stulecia. Uzdrowicielka wzięła głęboki oddech, czując, że teraz albo nigdy musi przemówić. Przeszłość nie definiuje nas, powiedziała cicho, ale z siłą, która emanowała z jej serca. Straciłam wiele, ale to nie znaczy, że możesz mnie znów porzucić. Jej słowa były jak strzały w serce mężczyzny, jakby to on sam nosił tuż za plecami ciężar starć ze swoją przeszłością. I w tej chwili oboje zrozumieli, że są związani nie tylko emocjonalnie, ale również przez wybory, które pomagają im się rozwijać. Mężczyzna, czując pulsującą siłę w słowach uzdrowicielki, postanowił wyjść naprzeciw dawnego mistrza, który wyraźnie nie mógł znieść tego, co przyniosła im matka natura. Wzrok obojga mężczyzn zderzył się w powietrzu pełnym napięcia i wzajemnej nieufności.
Jednak w sercu mężczyzny, którego dłoń wciąż trzymała uzdrowicielkę, rozkwitła determinacja, tak silna, że nie wahał się stawić czoła dawnemu mistrzowi, nawet jeśli to oznaczało odrzucenie. Choć przybył tu z nadzieją na nowy początek, teraz musiał zrozumieć, że nie może uciekać od dawnych cieni. Wielkie pytanie wisi nad ich głowami, będą w stanie zmierzyć się z przeszłością i odnaleźć nowe życie w przyszłości, która wciąż przed nimi? Każdy czuł, że ich wybór będzie miał znaczenie, nie tylko dla nich, ale także dla ich plemienia, które wciąż żyło w cieniu bólu. W tej chwili, w obozowisku otoczonym nocą i odgłosami żyjącego natury, uzdrowicielka i mężczyzna musieli zdecydować, czy pomogą sobie nawzajem, stawiając czoła nie tylko zewnętrznemu wrogowi, ale także wewnętrznej walce, która zdefiniuje ich człowieczeństwo. Na skraju obozowiska, gdzie cienie drzew splatały się z blaskiem osuwającego się słońca, uzdrowicielka stała w milczeniu, a serce biło jej coraz mocniej. Przeszłość, ciężka jak nieugaszony żar, wciąż przenikała jej myśli, ale w chwili, kiedy spojrzała w kierunku swojego dawnego mistrza, zrozumiała, że nadchodzi czas na konfrontację. Mężczyzna obok niej, odważny i zdeterminowany, stał jak stalowa tarcza, gotowy bronić nie tylko jej, ale także samego siebie przed cieniem przeszłości. Kiedy dawny mentor, mężczyzna z surowym obliczem i ostry wzrok, zbliżył się, powietrze pełne było napięcia. Uzdrowicielka, czując pulsujące ciepło dłoni towarzysza, odnalazła w sobie siłę, by stanąć w obronie nie tylko swojego istnienia, ale także dla tych, którzy jej nie docenili. Wzrok mistrza, pełen oburzenia i lęku, spotkał się z jej determinacją. W tej cichej chwili, w mroku, gdzie kiedyś trwało odrzucenie, zagościła odwaga. Czując ciężar oczekiwań, uzdrowicielka odezwała się, jej słowa rzucały się w wir mrocznych niepewności. Nie jestem sama. Nie pozwolę, by strach zdefiniował to, kim jestem. Jej głos był jak śpiew ptaka o poranku, przerywający ciszę nocy, którą otaczał lęk. Mężczyzna, stojąc przy jej boku, poczuł, jak w sercu budzi się nowe światło. Ta chwila, w której oboje szukali siły we wzajemnym wsparciu, zaczęła rozświetlać mrok ich przeszłości. Dawny mentor, widząc ich połączenie, zaczął wahać się. Zobaczył w ich oczach determinację, ale także ból, który ich łączył. Uzdrowicielka, czując, że coś w nim się zmienia, poczuła, jak jej serce zaczyna się otwierać. Pamiętała wszystkie chwile, kiedy uczono ją, by walczyć za prawdę, a teraz, stawiając czoła swojemu dawnemu mistrzowi, nie czuła już strachu, lecz pragnienie zrozumienia. Chciała mu pokazać, że ich świat nie zdefiniuje się przez to, co utracili, ale przez to, co mogą zyskać. Kiedy powietrze zastygnęło w bezruchu, uzdrowicielka spojrzała na mężczyznę obok. W tej chwili zrozumieli, że ich zjednoczenie było więcej niż tylko wspólną walką, to była ich szansa na nowy początek.
Przez moment, w blasku ognia, wśród cieni drzew, ich dusze mogły się połączyć, a mrok, który ich otaczał, powoli ustępował przed pierwszymi promieniami nadziei. Z każdą sekundą, w miarę jak mistrz w końcu zrozumiał ich determinację, atmosfera wokół zaczęła łagodnieć, gniew ustąpił miejsca nowemu zrozumieniu. W końcu, gdy dawna postać, niegdyś symbol władzy, milczała, uzdrowicielka postanowiła otworzyć serce na wybaczenie. Nie jesteś moim wrogiem, powiedziała z cichością, która wypełniła przestrzeń między nimi. Moglibyśmy być zjednoczeni w bólu i w uzdrowieniu. Ale nie możecie mnie porzucić. Jej słowa były jak deszcz po upalnym dniu, przynosiły życie zarówno jej, jak i tym, którzy zostali w tyle. Przełamanie milczenia, które przez długie lata było klasztorem ich dusz, przyniosło nowe zrozumienie. Z każdym dźwiękiem ich serc, które biły w harmonii, uzdrowicielka poczuła, jak ciężar jej przeszłości znika, a w jego miejscu pojawia się nowa nadzieja. Wzrok, którego nie miała, nie stanowił już przeszkody, stał się wstęgi, która prowadziła ją do nowego początku. Gdy po raz pierwszy od lat, w ciemności nocy, dostrzegła blask prawdziwej miłości i zrozumienia, przekroczyła granicę porzucenia. Stojąc obok mężczyzny, który nie bał się ich wspólnej walki, odzyskała godność, która wydawała się zaginiona. Na skraju obozowiska, wśród cieni drzew, gdzie wiatr szeptał własne historie, uzdrowicielka i mężczyzna stali razem, gotowi na nową podróż. Ich dłonie, splecione w jedności, nie były już tylko symbolem walki, ale obietnicą przyszłości. Razem, w cieniu wspomnień, odnalezieli światło, które połączyło ich losy, a milczenie nocy w końcu przekształciło się w opowieść o nadziei, miłości i nowym początku.